Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w piątym już odcinku z gry Goodgame Empire. Rozpoczynamy kolejny odcinek i znów jest wieczór, kiedy nagrywam, ale wy ten odcinek zobaczycie najprawdopodobniej jutro rano, tak samo jak to było dzisiaj. I czym dzisiaj się zajmiemy? Ponieważ dalej mamy wydarzenie obcych, nie ma nic nowego. Wydarzenie obcych ogólnie będzie trwało jeszcze przez półtora dnia. Udało mi się nabić dwa tysiące siedemset punktów chwały. Wczoraj miałem nieco ponad tysiąc, więc no trochę mi tej chwały powpadało. Ale stwierdziłem, że dzisiaj może zrobimy sobie odcinek stricte zbudowania różnych budynków w naszych zamkach. I stwierdziłem, że przede wszystkim postaramy się zrobić więcej gospodarstw, trochę ich, trochę je polepszać i tak samo na posterunkach. Ale na początku odcinka chciałem, jak już to pewnie jest w zwyczaju z serii Good Game'a, chciałem bardzo podziękować graczowi o niku Rybak dwa trzy zero dwa, ponieważ zasypał, zasypał mnie gradem surowców, także bardzo Ci dziękuję. Chciałem podziękować graczowi o niku Senis Ditron, ponieważ wysłał mi masę prezentów, maszynek, więc do atakowania będzie super. Chciałem również podziękować Gunmanowi ponownie, ponieważ wskoczył dzisiaj do nas przed południem na obcego, wbił nam chyba milion chwały, no i dzięki temu również nasz sojusz awansował na siedemnasty poziom. No nie, wczoraj taką akcję zrobiliśmy z Pikachu, on na odcinku tam był. Też nam właśnie trochę chwały wbił, dzisiaj Gunman, także wielkie dzięki wszystkim za pomoc. Jak ktoś chce, to niech wbija, bardzo zapraszam. No i wszystkim oczywiście bardzo dziękuję za nadesłane surowce i prezenty. W międzyczasie sobie zakończmy tutaj za darmo budowę gospodarstwa. Jeśli chodzi o sojusz, mamy znowu troszkę więcej graczy. Paru graczy doszło. The Way I Am Fight, Malcolm, Rahul był wczoraj, Amazing Livia również. No i bardzo też Wam dziękuję, bo widzę, że ciśniecie ostro z chwałą, oczywiście na ten poziom, który macie. No a wiadomo, że każde punkty chwały dla sojuszu się, się przydadzą. Również no, dość dużo atakowałem dzisiaj tych obcych, jednakże dzisiejsze raporty są o wiele słabsze, zwłaszcza że nie wiem czemu z ostatniego ataku dostałem zero punktów chwały.
E, nie wiadomo czemu. E, tu miałem dziewięć, więc słabiutko, no nie. Tutaj było dwadzieścia osiem. Tutaj czterdzieści siedem i czterdzieści pięć. I wojsko w tej chwili mi właśnie wraca. E, wojsko mi wraca. E, puszczałem pięć ataków naraz. Oni mi wracają. Myślę, że na odcinku sobie jeszcze wyślemy te ataki, ale już tak jak ostatnio nie będę czekał, aż one wrócą. Tylko pokażę, jak, jak mniej więcej atakuję i jakie, jakie taktyki na atakowanie stosuję. Tu mamy już jeden zwiat zrobiony. Dość silny ten obcy jak na mój poziom, ale widzę, że obrońców ma słabiutkich, więc zróbmy sobie zwiat kolejnego zamku. Najlepiej właśnie robić zwiady zamku dwadzieścia plus, ponieważ wtedy yy, no, może być dużo tych obrońców, no nie? O, tu jest dziewięćdziesięciu. No, takie sobie. Jest tam niby jakiś defik, ale głównie jest większość słabych jednostek. Zróbmy jeszcze zwiat tego zamku. Puszczam na piórkach, żeby nie czekać te dziesięć minut, aż, aż zwiadowca wróci. osiemdziesięciu trzech. O, takie średnie, ale myślę, że na te trzy zamki na pewno puścimy atak. Może na jeszcze jakiś czwarty się uda. Także spokojnie. I w ogóle ee, dostałem wiadomość na YouTubie od gracza, od użytkownika Oskar Gralak, e, który jako pierwszy zgłosił się, aby nazwać naszego pierwszego dowódcę e, o nazwie, żeby po prostu go nazwać Tyson cztery. Oczywiście to zrobimy, proszę bardzo, dowódca numer jeden. Klikamy tu. Tyson cztery. Proszę bardzo, to będzie nasz pierwszy dowódca o takiej nazwie. Tak chciałeś, byłeś pierwszy. Proszę bardzo, zachęcam kolejne osoby, by wymyślały, jakie, jakie imiona możemy dla naszych pozostałych dowódców tutaj nadać. Pierwszego mamy już, już załatwionego, także wielkie dzięki, Oskarze, za, za komentarz, za udział w konkursie. No i teraz będzie ten nick właśnie na naszym, no do tej pory póki co głównym dowódcy. Ale dobra. Przejdźmy sobie teraz do budowania tych gospodarstw, ponieważ chciałem ich mieć w tej chwili przynajmniej osiem. Przynajmniej osiem ich chciałem mieć i tak sobie zrobimy właśnie. One się robią osiem minut, to jest niedługo. Mam parę pomijaczek, więc te minutki sobie zużyję.
Zużyję sobie te minutki, zbudujemy jeszcze jedno gospodarstwo i zaczniemy sobie potem ulepszać już na poziom drugi. Wtedy już chyba piętnaście minut się będą robić, ale to nic. W międzyczasie y, sobie ulepszamy. I ja w tej chwili skaczę na Pelenor, bo tam chyba mi się wieżyczki ulepszały, o ile pamiętam. Tak jak mówię, dzisiaj sobie właśnie zrobimy taki odcinek z, z ulepszania budynków, żeby coś się działo. Tu już mamy, no fajnie na Pelenorze, mamy już dwa gospodarstwa piątego poziomu. Szósty będzie możliwy od dwudziestego drugiego, ok. Także spoko. A mamy dwudziesty pierwszy poziom i wcale nie dużo nam brakuje do kolejnego, tylko dwieście trzydzieści punktów, więc, więc jest, jest w miarę dobrze. Szybko idzie to levelowanie, powiem wam. O, i na Borholdzie również sobie zbudujemy kolejne gospodarstwo. Tutaj, tutaj myślę, że póki co będę miał ich sześć. Chociaż może ich zrobię osiem albo nawet dziesięć, zobaczymy, bo tutaj ta produk-, produktywność jest większa, no nie? Tutaj aż sześć ma sto procent nakładu, a w głównym zamku tylko, tylko trzy. Ale, ale okej, ja tu jeszcze sobie pomyślę. Ja tu pomyślę, wróćmy na główny zamek. A, przyspieszmy sobie troszkę czas, żeby coś się działo. dziesięć minut może nie, ale piątkę możemy spokojnie użyć. O. I poczekamy sobie trzydzieści osiem sekund, aż się, aż się zrobi. A tak, to co się w ogóle zmieniło przez tą dobę? No cóż, zamiast warsztatu stwierdziłem, że sobie ulepszę koszary. Ulepszyłem sobie koszary na czwarty poziom, zrobiłem tam zadanie z tym. Także spoczko. Co jeszcze? Wartownia. Chyba, chyba wartownię ulepszyłem dzisiaj. No, zrobiłem jeszcze szpital na trójkę i cytadelę na dwójkę, ale ja cytadelę w ogóle chyba w przyszłości usunę, bo ona tylko zajmuje miejsce, a żołnierzy w niej trzymać nie będziemy. Eee, chciałem tylko, żeby mi miejsca w książce misji tam nie zajmowała, no nie? Więc tylko po to w sumie ją tylko po to w sumie ją ulepszyłem. I tak z ciekawości zobaczę, kiedy będzie można obóz ulepszać. Na dwudziestym dziewiątym, ok. Czyli jak sobie ulepszymy znowu obóz, to wtedy kolejne, y, kolejnych trzech dowódców do nas dojdzie. Będziemy mieli łącznie dziewięciu i będzie spoko. A skoro i tak czekamy, aż ataki wrócą z obcych, to może z Pelenoru wyślijmy sobie jakiś atak na Barona Rozbójnika. Dlaczego by nie? Jakieś tam jednostki mam. No słabe, bo słabe, wprawdzie. Ale przynajmniej jakieś są, więc wysie-, wyślej, wyślijmy sobie. O.
Tylko może nie Tysonem, bo Tyson pójdzie potem zaraz na obcego kolejnego. Tylko, na dow-, tylko dowódcą szóstym jeszcze, bez imienia, póki co. Dobra. Niech atakuje. A my teraz tak, poczekamy, aż oni wrócą. Ile czasu zostało? cztery, cztery, pięć, sześć minut niecałe zostało, aż wrócą. Okej, myślę, że akurat będzie dobrze. Oni wrócą, ataki wyślemy i, i będzie git. A my póki co chodźmy robić kolejne gospodarstwa, ponieważ to jest teraz najważniejsze. Patrzcie, mam produkcję minus tysiąc dwieście jednostek żywności na godzinę i w dziesięć godzin mi się skończy żywność w zamku, co jest no dość niepocieszającą informacją. Dlatego też chcę ulepszać te gospodarstwa maksymalnie i od przyszłego poziomu również chcę zrobić sobie młyn na dwójkę. Też produktywność nam skoczy z dziesięciu procent na dwadzieścia procent więcej żywności, więc będzie super. My zobaczmy, czy jakieś jednostki możemy ulepszyć. Możemy jeszcze tych ulepszyć, proszę bardzo, zakolejkowane. Tych mogę w ogóle od razu usunąć, bo oni są za rubiny i nie opłaca mi się kompletnie ich, ich ulepszać, w sensie, no, uleczać. Rubiny zbieram teraz na, tak jak mówiłem, na piekarnię, na tych specjalistów, żeby mapy kupić. Dzisiaj też kupiłem jedne mapy. Już czterdzieści procent speeda więcej w drodze powrotnej mają, także jest dobrze. No i uzbierałem już dwa tysiące sześćset rubinów, więc całkiem pokaźna suma jak na początek gry. Wydaje mi się. Jeśli chodzi o Festiwal Wiosennych Nocy, to udało mi się zdobyć tą broń, kamienny młot. Fajne, że one są już od razu wyekspione na plus dwadzieścia, no nie? Że nie trzeba u technika ich tam za pieniądze ulepszać, bo pamiętam, że zawsze kilka, jak nie kilkanaście milionów złota w ogóle spadało, żebyśmy na plus dwadzieścia mogli jakąkolwiek broń ulepszyć. Więc fajnie, że one są. No i tak jak mówię, ja się postaram oczywiście w tym wydarzeniu z-, zrobić wszystko, żeby tutaj wszystko to mieć i mieć już takiego pierwszego dowódcę pełnego. O ile się nie mylę, to on będzie chyba coś pomiędzy plus siedemdziesiąt a plus osiemdziesiąt w ataku. Tam chyba na minus sześćdziesiąt obron, o, obrona murów i tak dalej. Już nie pamiętam dokładnie, ale coś takiego chyba było, więc jak na ten etap gry, to bardzo dobry naprawdę, w porządku, w porządku dowódca. Można nim kosić, tak jak mówiłem ostatnio, i obcych, i, i nomadów, i, i wszystko praktycznie. Dobra, kolejna wieża się zrobiła. Robimy następną. Tak jak mówię, na Pelenorze teraz ulepszamy wieżyczki. W Borholdzie budujemy tutaj gospodarstwa. No, a na głównym robimy sobie też ulepszenie gospodarstw, ale teraz myślę, że możemy sobie już kamień zbudować.
Żeby ta produkcja tutaj surowców już też jakaś była na tym posterunku. Chodźmy na główny zamek. O, Pikachu coś napisał znowu. Pikachu w ogóle bardzo się udziela, bardzo, bardzo się cieszę. Ja ci oczywiście poza odcinkiem odczytam i ci odpiszę, bo nie chcę na wizji prywatnych wiadomości odczytywać, chyba rozumiecie, ale oczywiście pozdrawiam Pikachu. To ty jesteś kozak, nie? Wbiłeś nam wczoraj na chwałę i od razu poleciało wszystko. Więc super, dzięki ci wielkie za pomoc. Naprawdę. No i za surowce też mi wysłałeś wcześniej, także, także bardzo mi miło. Naprawdę. Nawet nie wiecie, jak, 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 jak to sympatycznie jest, jak, jak miło w ogóle, że aż, aż chce się grać, aż chce się nagrywać w ogóle, no nie? I to jest fajnie właśnie. Chciałem taką serię zrobić, z taką, taką interakcję z widzami mieć, no nie? Żebyście wy też mieli wpływ na tą rozgrywkę, na tą serię. No i to właśnie super, to mnie bardzo cieszy, to mnie motywuje, zwłaszcza że teraz jest słabo z czymkolwiek, nie ma co robić, no nie? Więc, więc cieszę się, że możemy sobie tak wspólnie miło spędzić czas, pograć sobie, pogadać, pooglądać filmiki, no i, i dobrze się bawić po prostu wspólnie, no nie? To jest najważniejsze, mi się wydaje. W ogóle, kurde, podoba mi się bardzo ta, ta dekoracja, naprawdę. Ona ma ile? dwieście pięć chyba, no, dwieście pięć. A teraz jest wydarzenie tej, y, tego kolosa. No i póki co mam sto piętnaście y, porządku publicznego za tego kolosa i chyba więcej na razie, nie wiem, nie będę robił. Mógłbym teoretycznie, bo dużo surowców mam, ale... Ale... Ale stwierdziłem, że wolę sobie produkować więcej maszynek i wpłacać na sojusz po prostu też więcej. Ja tu trochę poulepszałem yy, właśnie statystyki naszego sojuszu. Tam zwiększyłem wsparcie przemieszczania, wózek i chyba atak w wojnie, no nie? Ale tak, chcemy sobie troszkę surowców wpłacić, bo widzę, że bardzo dużo teraz plądrujemy z tych obcych, no i szybko ta surka wpada, to mnie bardzo cieszy. Kolejna misja, ostatnia misja i będzie spoko. Tu sobie ulepszamy kolejne gospodarstwo. Dobra, ile się będzie teraz robiło? dwadzieścia sześć minut. Dobra, niech się robi. Tu już sobie poczekam, bo nie chcę tyle czasu przyspieszać. Jeśli chodzi na Borholcie, możemy chyba już też... Nie, nie możemy jeszcze, okej. A na Pelenorze kolejna wieża już będzie do ulepszania. Nie, minutka, okej. Więc w tym czasie Więc w tym czasie... Okej. Jednostki wszystkie wróciły. Możemy sobie po kolei teraz atakować. Oczywiście z Barad-dûr, z głównego zamku. Jedziemy. Tyson cztery, nasz główny zamek. Pozdrawiam Oskar raz jeszcze. Dzięki za ten pomysł. I lecimy teraz z atakiem na pierwszy główny zamek, a czy główny, <laughs> w ogóle na obcy zamek. Maszynki dajemy, dajmy sobie jedną maszynkę. Dajmy sobie tutaj dwie maszynki. Nie chce mi się już dawać taranów, wolę je oszczędzać na jakieś późniejsze etapy gry. A teraz i tak mam tyle jednostek tych wojskowych, że ja się ich muszę pozbywać, bo na tym etapie gry po prostu zbyt małą produktywność mam, a co chwilę te, te jednostki wpadają i tak z tych, z nagród, z tych eventów różnych, no nie? Wcześniej z Nomada, teraz, teraz z obcego. Dobra, ja puszczę sobie na pieniążkach, żeby nie marnować piórka. Wejdę potem jeszcze wieczorem na grze i na grę i na noc po prostu puszczę po jeszcze parę ataków. A teraz tylko, żeby, żeby pocisnąć tych, a ale nie z Pelenora, żeby pocisnąć właśnie tych, tych obcych, bo kurczę, no dzisiaj strasznie słabi, strasznie słabe zamki mi się, mi się respiły, no nie? Maksymalnie chyba sto coś chwały dzisiaj miałem, więc no to jest bardzo słabo. A ja tam walczę o te top pięćdziesiąt, ale czy się utrzymam w tej topce, to nie wiem, powiem szczerze. Dajmy sobie jedną drabinkę, dajmy sobie tutaj, a dajmy trzy. Zredukujmy te mury, a co? Mogłem w ogóle maszynek nie dawać, no nie, ale stwierdziłem, że już troszkę sobie damy. Dobra, tutaj też na pieniążkach, żeby oszczędzić troszkę tych piórek. I dowódca trzeci. Uuu, tu jest słaby ten. Słaby ten obcy zamek, no ale trudno, no. Co zrobisz? Cztery musimy dać, żeby zbić. Tu wystarczą trzy, bo taka drabinka aż dwadzieścia pięć daje. To jest ta wydarzeniowa z tego wydarzenia właśnie obcych, bardzo fajnie. I ją można właśnie tylko na obce zamki używać. Na obce zamki i na krwawe kruki, o ile dobrze pamiętam. Yy, także git. Ok, damy jeszcze tych do końca. O. I akurat na trzy ataki nam wojska starczyło. Trzy ataki idą. Yy, tak jak mówię, wieczorem jeszcze pewnie puszczę kolejne trzy ataki. O, tu się w ogóle fajny zamek kolejny pojawił. Zróbmy sobie jeszcze zwiada. Ale ja tego zwiada też puszczę już na pieniążkach. Ja sobie, ja sobie go potem odczytam. I, i puszczę ataka i zobaczymy, ile, ile punktów chwały wpadnie.
I w ogóle stwierdziłem, że następny odcinek nie wiem, czy nie zrobię dopiero z, z Nomada znowu. Chociaż zobaczymy, jak to będzie. Jak, jak wy dostaniecie go jutro, jutro rano, no to akurat pojutrze, nie tu, to akurat pojutrze by, by już był chyba Nomad, no nie? No, także, także będzie git, tak, żebyście mieli ten co, co, co codziennie albo co drugi dzień, żeby coś, coś się działo, żeby jakaś regularność na kanale była. Okej, więc myślę, że w tym odcinku byłoby chyba na tyle. Ulepszyliśmy trochę gospodarstwa. Tu ulepszyliśmy troszkę nasze wieże. Możemy skończyć. No i cóż, ja się dalej będę rozwijał, dalej atakował. Bardzo dziękuję raz jeszcze wszystkim za pomoc, za prezenty, yy, za komentarze pod filmikami. Naprawdę ja to bardzo doceniam i bardzo mnie to motywuje. Yy, No i mam nadzieję, że w dalszym ciągu będziemy się wszyscy razem tutaj przy tej grze super bawić. A póki co, wielkie dzięki Wam za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.